Kupisz więcej za mniej? Brzmi jak promocja w popularnych sieciach sklepów. Być może, ale zupełnie nie o to chodzi. Chodzi o mieszkania w Szczecinie i w Warszawie. Bo co tak naprawdę lepiej Ci się opłaca? W którym mieście warto ulokować swoje oszczędności? Cześć, z tej strony Daniel Makowski z Czempiona. W dzisiejszym odcinku gdzie inwestować w nieruchomości? W Szczecinie czy w Warszawie? Dzisiejszy odcinek jest wstępem do serii. Co jakiś czas będziemy dodawali na kanał filmy właśnie w tematyce porównania Szczecina i innych miast. Nie jest żadną tajemnicą, że Warszawa od lat jest liderem pod względem cen nieruchomości w Polsce. Czy bycie liderem jest tutaj zaletą? Cóż, ile osób, tyle opinii. Fakty jednak są takie. Główny Urząd Statystyczny podaje, że w czwartym kwartale 2024 roku średnia cena jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej budynku mieszkalnego, który został oddany do użytkowania, wyniosła 7162 zł. Było to aż o 440 zł więcej niż w pierwszym kwartale, ale o 200 zł mniej niż w trzecim kwartale. Ważne, by pamiętać, że podana kwota dotyczy nakładów poniesionych przez inwestorów na budowę budynku z wyłączeniem tych jednorodzinnych i zbiorowego zamieszkania, czyli hotel, motel, akademik. Jak prezentuje się tutaj nasza stolica, Warszawa? Średnia cena metra kwadratowego nowego mieszkania w styczniu 2025 roku wyniosła 17 286 zł. A co ze Szczecinem? Mamy 13 302 zł. Warto jednak pamiętać, że w prestiżowych warszawskich lokalizacjach, takich jak Śródmieście czy Mokotów, ceny mogą przekraczać 20 tysięcy złotych za metr. Co to oznacza? W Warszawie za 700 tysięcy złotych kupimy dwupokojowe mieszkanie o powierzchni 40-45 metrów na obrzeżach miasta. W Szczecinie zaś za tę samą kwotę można kupić trzypokojowe mieszkanie o powierzchni 60-80 metrów kwadratowych w atrakcyjnej lokalizacji. A jak wiemy, większe mieszkania dają większe możliwości aranżacyjne bądź podziałowe, żeby wykroić większe stopy zwrotu. O tym, jak można zagospodarować większą przestrzeń z perspektywą na inwestycje, nagrałem już odcinek na moim kanale. Wyświetla Ci się właśnie w prawym górnym rogu. Zachęcam do oglądania. No ale w dużym skrócie, co to sprawia? Co wiąże się z tą różnicą? To, że inwestorzy mogą albo kupić nieruchomość taniej, albo kupić większe mieszkanie. To może przełożyć się na zwiększenie potencjalnych zysków z wynajmu. Czyli moim zdaniem wygrywa tutaj Szczecin, bo jesteś w stanie kupić więcej metrów kwadratowych i mieć większe stopy zwrotu za mniejszą ilość kapitału.
Zanim pójdziemy dalej, zostaw nam subskrypcję, a wiemy, że treści, które dla Was nadajemy, są dla Was wartościowe i dlatego będziemy ich produkować jeszcze więcej, żeby dotrzeć do większego grona ludzi. Ale spokojnie, na razie bez hura optymizmu. Inwestycja w nieruchomości to nie tylko sam zakup betonu i wpis w księdze wieczystej. Bardzo często chodzi o wynajem nieruchomości, a to wymaga, żebyśmy uwzględnili nie tylko cenę zakupu, ale też popyt na wynajem i potencjalną rentowność, ale też wzrost wartości w czasie. Jak wygląda to w Warszawie? Co by nie mówić, jest największym rynkiem wynajmu w Polsce. Kto generuje popyt? Cóż, prościej powiedzieć, kto tego nie robi, ale za tak duży popyt na pewno odpowiadają studenci, pracownicy korporacji, turyści oraz pracownicy produkcyjni. Czy oznacza to, że najem zawsze jest bezproblemowy? Cóż, niekoniecznie. Sam znam wielu inwestorów z Warszawy i często narzekają na rzeczy takie jak duża konkurencja, nie da się tego uniknąć inwestując w Warszawie. Drugą kwestią są wspomniane już nieco wysokie ceny zakupu. To oczywiście obniża rentowność inwestycji. W związku z tym wynik na poziomie 3-5% rocznie w stolicy wydaje się naprawdę dobry. A co ze Szczecinem? Wiele osób wciąż nie chce dopuścić do siebie tej myśli. Fakty jednak są takie, że jest to miasto, które ma coraz większe znaczenie gospodarcze. Szczecin również przyciąga studentów i pracowników. Sam widzę to codziennie. Co z rentownością? Cóż, kwoty, jakie uzyskuje inwestor, jak widzimy, są naprawdę satysfakcjonujące. Jeśli weźmiemy pod uwagę niższe ceny niż w Warszawie, rentowność może być nawet wyższa niż w stolicy. Rentowność w Szczecinie na poziomie 6-8% dzięki niższym kosztom zakupu z naszych obserwacji jest naprawdę realna, a nie życzeniowa. Nie ma co się oszukiwać. Warszawa jako stolica Polski jest głównym ośrodkiem biznesowym z międzynarodowymi firmami, rozwiniętym transportem i szeroką ofertą kulturalną. Ma też jednak swoje minusy. Zatłoczenie, wszechobecne korki, wysokie koszty życia i wspomniana już duża konkurencja na rynku nieruchomości. Szczecin natomiast jest miastem, powiedziałbym wręcz wschodzącym, a inwestycje w infrastrukturę, nowe miejsca pracy i fakt bliskości do Niemiec i Skandynawii przyciągają nowych mieszkańców. Ważna jest przecież jakość życia, a Szczecin ma wiele zalet, które sprawiają, że mieszka się tam komfortowo. Jedną z nich jest więcej przestrzeni, niższa gęstość zaludnienia niż w Warszawie, bliskość natury, niby banał, ale kto narzeka na dostęp do jezior, parków i bliskość morza? No i oczywiście mniejsze korki i koszty życia. Jest to raczej oczywista wiedza, że w porównaniu z Warszawą Szczecin oferuje niższą cenę usług. Wydawać by się mogło, że nie ma to większego wpływu na inwestora. Jest to jednak inaczej. Jest to zachęta dla najemców. Czyli większa szansa na to, że wynajmą mieszkanie właśnie od Ciebie jest w Szczecinie. A chyba jasne jest, z czym to się wiąże, prawda?
Z mojej perspektywy zdecydowałbym się na Szczecin z zastrzeżeniem, że kwoty mogą się różnić, a kluczem jest to, żeby inwestor podejmował świadomą decyzję. Że nie traktować tego jako porady inwestycyjnej czy wiążącej ocenę rynku lub instrumentów inwestycyjnych. Szukasz nieruchomości do zainwestowania? Odezwij się do nas, w opisie znajdziesz link. Pokażemy Ci, jakie nieruchomości jesteśmy w stanie Tobie zaoferować i jak inwestują profesjonaliści. Podsumowując, Warszawa i Szczecin to dwa rynki nieruchomości o zupełnie innych charakterystykach. Jeśli szukasz inwestycji na słynnej Złotej 44, nie będę Cię przekonywał, że Szczecin będzie dla Ciebie lepszy. Ale jeśli zależy Ci na wyższej rentowności i większej powierzchni za tę samą kwotę, Szczecin może być bardziej opłacalną inwestycją. Po prostu, takie są fakty. Ale daj znać, co o tym sądzisz. W którym mieście widzisz większy potencjał pod względem wzrostu wartości czy rozwoju miasta? Skutecznego wynajmu. Cześć!